Numer 3. Gloria C. McKenzie. 590 milionów dzięki uprzejmości młodego chłopaka. Miała 84 lata. Wdowa z Florydy, żyjąca skromnie, spokojnie, bez żadnych luksusów. Gloria C. McKenzie nie była kimś, kto rzucałby się w oczy, ale w 2013 roku stała się najstarszą osobą, która kiedykolwiek wygrała główną nagrodę w Powerball, aż 590 milionów dolarów. I wszystko to wydarzyło się przez jeden uprzejmy gest. Stała w kolejce w lokalnym sklepie. Przed nią młody chłopak, który kupował losy. Zamiast się spieszyć, powiedział jej: pani pierwsza. To był los, który Gloria miała właśnie kupić. Tylko dzięki temu, że została przepuszczona, trafił on w jej ręce. Tego samego wieczoru padła główna wygrana. Gloria nawet nie mogła uwierzyć, że to naprawdę jej numery. Po odebraniu nagrody przez kilka tygodni nie komentowała sprawy. Dopiero później ujawniono, że to właśnie ten los, na który miała chrapkę, osoba stojąca przed nią. Dostała na konto ponad 370 milionów dolarów netto po opodatkowaniu. Kupiła dom, przekazała część pieniędzy rodzinie i fundacjom charytatywnym. Ale najbardziej zdumiewające było to, że młody mężczyzna, który ją przepuścił, nigdy się nie skarżył. Powiedział, to był jej los. Moje szczęście to to, że mogłem zrobić coś dobrego. Niektórzy mówią, że karma wraca. W przypadku Glorii karma przyjechała z pełną ciężarówką dolarów.